Których bliscy zginęli na morzu, których ciała spoczywają nie na cmentarzu, ale gdzieś na dnie wielkiej wody. Chcemy z nimi stanąć tam, gdzie została pokonana śmierć. Chcemy z nimi stanąć pod krzyżem naszego Pana Jezusa Chrystusa. W zadumie i w skupieniu na tej sopockiej plaży przywołujemy ich, aby ocalić ich od ludzkiej niepamięci. Przyjdźcie, marynarze z masowca Wigry, przyjdźcie ci, co utonęliście w głębinach, pływając na lugotawerze Czubatka, niech się stawi tu na modlitwę załoga z Cyranki.
Moja modlitwa jest jak dym kadzidła. Moja modlitwa jest jak dym kadzidła.
Przybądź załogo wraz z żonami z Atenią Venturę, przyjdźcie marynarze z Mazurka, Nysy i Brdy, przyjdźcie z pokładu Kudowy Zdroju i Buska Zdroju.
Moja modlitwa jest jak dym kadzidła. Moja modlitwa jest jak dym kadzidła.
Niech przybędzie załoga z masowca Kronos, który zatonął dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku na Biskajach podczas akcji poszukiwawczej i później nie trafiono na żaden ślad po zaginionym statku i jego załodze. Przybądźcie marynarze ze statku Nordkap, Martina i Wars.
Moja modlitwa jest jak dym kadzidła.